Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem Fendt Vario czterysta dziesięć. Ciągnik z dwa tysiące pierwszego roku z ładowaczem czołowym M X sto, przednim tuzem, amortyzowaną przednią osią. Ciągnik z przebiegiem osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt godzin. Ciągnik zakupiony w serwisie John Deere akurat, z przebiegiem autentycznym. Można potwierdzić przez serwis, jak ktoś chce, nie ma problemu. Ciągnik bardzo dobrze utrzymany, opony w porządku, w większości w oryginale. Ładowacz oczywiście trzysekcyjny, samopoziomujący. Ciągnik niewymalowany. Numer nadwozia, proszę bardzo, można zweryfikować. Komin niemalowany oczywiście. Dupa niewymalowana tak samo.
Oryginalne tapicerki. Oryginalny fotel kierowcy, nieobszywany. Zero dymku. Ciągnik bardzo zdrowy. Tak jak mówiłem, osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt godzin. Kawałeczek może spróbujemy się przejechać. Rzucamy N-kę. Kieruneczek do przodu. I jedziemy. Ciągnik zmienia kierunek jazdy płynnie, jeszcze zaprezentuję. Wcześniej prezentowałem te pierwsze czteros-, czteroskibowe obracane pługi z tym ciągnikiem. Są jeszcze te pługi u nas w ogłoszeniu. Można sobie sprawdzić, jak te pługi fikały z tym fędzikiem. Ciągnik to jest mały, dosyć lekki, ale mimo zaskoczeniu z pługami tymi nie miał żadnego problemu, ani z podnoszeniem, ani fikaniem, ani go nie ważyło. Także byłem pod dużym wrażeniem. A mamy tutaj do czynienia z pługami obrotowymi, czteroskibowymi, yy, Gregoire Besson. Yy, są te pługi u nas w ogłoszeniu, można zobaczyć. No dobra, to tak na marginesie.
Próbujemy się kawałeczek przejechać. Hydraulika chodzi jednym paluszkiem. Już jedziemy ponad cztery dychy na godzinę. czterdzieści cztery, nawet z kawałkiem. Chcąc jechać nieco wolniej, około czterdziestu na godzinę, schodzą nam tutaj obroty silnika do tysiąc trzysta, a i tak jedziemy czterdzieści na godzinę. Obrotowo świetnie wychodzi. Stąd właśnie ekonomia w Fendzie, jeśli chodzi o spalanie. Kierunek jazdy zmieniamy płynnie, poprawnie. Ciągniczek jest bardzo fajny, dynamiczny. Jest to ciągnik z dwa tysiące pierwszego roku, czyli rzecz biorąc stara maszyna, ale naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie technicznym, silnikowym, skrzyniowym, hydraulicznym, mostowym. Naprawdę tyle godzin był temu ciągnikowi nie dał.
Wrzucamy N-kę i stoimy. Hydraulika bardzo szybka. Jeśli ktoś z Państwa szukie, szuka takiej maszyny, to jest, zapraszamy. W tygodniu do siedemnastej, w sobotę do czternastej. Jest to w tym momencie ostatnia nasza czwóreczka z Fendtów Vario serii czterysta. Maszyna ładna, sprawna. Polecam wszystkich. Pozdrawiam serdecznie.